Ktoś mnie przed chwilą pytał, czy przygotowywałem się z przemową na dzisiejszą uroczystość. Nie, nie musiałem się przygotowywać, bo akurat samorządowcem jestem od kilku lat, społecznikiem całe życie, a 25-lecie samorządu i 26-lecie wyborów do Sejmu są mi bliskie sercu, wtedy byłem młodym chłopakiem, pamiętam to jak dziś. Dokładnie rzecz biorąc, jakby ktoś obliczył, miałem 16 lat. I zapoznałem w tym momencie pewnego człowieka, ale o tym powiem później. Niewątpliwie data jest szczególna, bo 25 lat temu wybory samorządowe w Polsce się odbyły i zaproszony gość, o którym za chwilę też powiem, też powie o tym i o tym dniu. Szanowni Państwo, pozwoliłem sobie zaprosić na dzisiejszą uroczystość wszystkich posłów z naszego regionu z ubiegłych 25 lat. Nikt nie odmówił, jeden tylko nie mógł, wyjechał, reszta zapewne przyjedzie i będzie z nami. Zaprosiłem też wszystkich sołtysów naszego sołectwa Lichnowy w przeciągu 25 lat. Co niektórych niestety nie mogłem zaprosić, takich sił sprawczych nie mam. I zaprosiłem wszystkich radnych z 25-lecia samorządu wiejskiego Lichnowy. Szanowni Państwo, moje zaproszenie przyjął pan Zbigniew Szczepański, wójt gminy Chojnice. Jest z nami na miejscu. Mój znajomy od 26 lat. Mój znajomy od 26 lat, niech się nie zagaduje, tylko niech słucha. Ten, który mi dawno, dawno temu z takiego magla podawał ulotki. Ignacy Ginter, pierwszy poseł naszej ziemi. Pan Stanisław Kalinowski, poseł naszej ziemi z PSL-u. Pan Jacek Kowalik, poseł też naszej ziemi, tu i teraz. I chyba najmłodszy poseł stażem, bo niedawno był, długo tam nie był, ale był, Leszek Redzimski. Nasze zaproszenie też przyjęła szanowna pani Kazimiera Szark, która mówiła, że na pewno będzie. Czekamy za nią. Witam także serdecznie sołtysów 25-lecia naszego sołectwa. Józek Rożek jest na miejscu.
Reszty niestety nie ma, dojadą. Radnych Rady Gminy Chojnice z naszego sołectwa. Pani Zofiryna Cieślińska. Do dzisiaj działająca w KGW Lichnowy, zresztą na tej scenie nie tylko jako gość, ale jako występująca osoba, jako reżyser spektaklu w KGW Lichnowy. Nie zapominajki, zobaczycie naszą byłą radną. Pan Ireneusz Brudno. Obecna radna Ewa Pruska. Gdzieś ją widziałem, jest. Zaproszony jest także Jarosław Syper, który dojedzie. Ksiądz Andrzej, jak odprawi wszystkie msze, a ma dzisiaj bardzo dużo, z tego co mówił, co pół godziny. Na pewno mówił Mariusz Rudnik, że też będzie. Jasiu Kiżewski też ma być. Helena Stasiek, no mówiła, że będzie. Bardzo się wzruszyła, jak ją zapraszałem. No, była naprawdę zaszczycona. My liczymy, że pani Helena, pomimo że daleką drogę ma, do nas jakoś tutaj dotrze. Ale na pewno jako pierwszego zapraszamy włodarza naszej gminy, pana wójta Zbigniewa Szczepańskiego.
Na początek chciałbym serdecznie podziękować waszemu byłemu radnemu, wieloletniemu radnemu, a obecnie sołtysowi Zbyszkowi Neumanowi za zaproszenie nas na dzisiejszą waszą uroczystość, festyn, spotkanie ogólnogminne z okazji 25-lecia samorządu w Polsce. Bardzo się cieszę, że jest tutaj tak wielu znamienitych gości, byłych posłów, byłych radnych. Między innymi trzeba przyznać, że radny Irek Brudnoch był też przewodniczącym Rady Gminy Chojnice. Także widzicie tutaj tych oficjeli macie bardzo dużo. Natomiast, szanowni państwo, może trochę refleksji. To taki fajny był piosenka o 40-latku, tak 40 lat minęło jak jeden dzień. Szanowni państwo, 25 lat minęło jak jeden dzień. Pamiętam te dni, kiedy następowało konstytuowanie się pierwszych władz samorządowych w demokratycznej Polsce. Mamy tutaj wybranego 4 czerwca roku 89 pana posła Ignacego Guenthera, tak zwany Sejm Kontraktowy, który spowodował ten przewrót ustrojowy, bezkrwawy w Polsce. Także Ignacy, szczególne podziękowanie i gratulacje dla ciebie za to, co zrobiłeś tutaj dla regionu i dla naszego kraju. Oczywiście gratuluję też i dziękuję wszystkim pozostałym posłom, którzy mieli ten zaszczyt bycia posłem. Szanowni Państwo, dokładnie dzisiaj, 6 czerwca, 25 lat temu zostałem wybrany na wójta gminy Chojnice. Dokładnie 6 czerwca.
Szanowni Państwo, tak jak powiedziałem, to tak jak parę miesięcy temu. Pamiętam te nieprzespane noce, te spotkania po różnych domach, tego nowego nurtu solidarnościowego, i szanowni Państwo, jeszcze trzeci raz już się powtarzam, mi się wydaje, że to było kilka miesięcy temu. Tak ten czas szybko po prostu przemija. I jeszcze raz może wymienię jedno nazwisko. Jak to się stało, że 6 czerwca roku 90 zostałem pierwszym włodarzem najpiękniejszej gminy w Polsce, czyli gminy wiejskiej Chojnice, gdzie mieszkamy, gdzie żyjemy, gdzie tworzymy. Przede wszystkim jako 29-latek byłem otwarty na zmiany, na te nowe rzeczy, które miały nastąpić. Trochę rzeczy widziałem w Polsce, trochę rzeczy widziałem za granicą, ale przede wszystkim to, że jestem tym wójtem, że zostałem wójtem 6 czerwca, zawdzięczam ówczesnym dwom nurtom politycznym, które miały decydujące znaczenie i zdanie w środowiskach wiejskich. To przede wszystkim ruch Solidarności, solidarnościowy, szczególnie rolników indywidualnych i dawny ZSL. Ja byłem wspólnym kandydatem tych dwóch ugrupowań i tak to się stało, że 6 czerwca decyzją Rady Gminy, chyba wtedy jeszcze było 21 radnych, jak dobrze pamiętam, zostałem jednogłośnie wybrany na wójta gminy Chojnice. Także panie Ignacy, za pana sprawą, między innymi, bo pan mnie namawiał, chociaż nie za bardzo się do tego garnąłem, żebym został wójtem gminy Chojnice. 25 lat temu była dyskusja, czy Waldek Niciejski, który nie chciał być wójtem, czy ja mało zdecydowany. To między innymi pan i inni ludzie, już nie będę wymieniał tutaj z imienia, nazwiska, poprosili mnie o to, żebym zdecydował się na tą zaszczytną funkcję. Szanowni Państwo, 25 lat reprezentuję tą gminę, was, 18 tysięcy mieszkańców gminy Chojnice. Muszę Państwu powiedzieć, że jest to praca bardzo zaszczytna, bardzo zaszczytna, ale trudna. Proszę mi wierzyć. Także z tego względu, że też były niedawne wybory, piastuję tą funkcję siódmą kadencję. Czyniłem to już tutaj na zebraniu wiejskim w Lichnowach, ale czynię to też tu przy tej dzisiejszej uroczystej okazji. Wszystkim mieszkańcom, którzy mi ufają, którzy mi zawierzyli, którzy oddali na mnie głos w ostatnich wyborach, serdecznie z tego miejsca przy tej okazji jeszcze raz gorąco dziękuję.
Serdecznie dziękujemy wójtowi za wspomnienia i teraźniejszość. Wspomniał o działaniach w 25-leciu. Też bardzo miło, że dzisiaj ta rocznica trafiła i tak trafiło, że w Lichnowach ten pierwszy piknik samorządowy się odbywa. Ja poprosiłbym jako drugiego, pierwszego posła naszej ziemi, pana Ignacego. Panie Ignacy, zapraszamy.
Z tym człowiekiem akurat prywatnie łączą mnie więzi wspomnień młodości, tak jak powiedziałem. To piękny czas. Piękny czas, gdy oni byli rolnikami indywidualnymi i strajkowali na ulicy Dworcowej w Bydgoszczy. Ja to pamiętam, bardzo blisko byłem, pamiętam te czasy, wspominam. A dzisiaj tak w kuluarach, zanim się rozpoczęło, rozmawiałem z panem Ignacym i aż nie dowierzał, że jestem tu sołtysem, ale stało się. Panie Ignacy, proszę.
Dziękuję za zaproszenie i starałem się to, żeby być tu obecny. Chciałem tu podziękować panu Neumanowi, bo jak mówił, że myśmy się już znamy od dłuższego czasu, no i nie mogłem odmówić. Zapomniałem, że wiecie, jest oktawa Bożego Ciała, jestem radnym w parafii i będę musiał niedługo opuścić, żeby zdążyć na te uroczystości, bo jako radny to uczestniczę w tym. Chciałem również podziękować panu wójtowi, który mówił tutaj tak dobrze o mnie, czy słodko, jakby powiedzieć. Nie? Tak, były to trudne czasy wtedy. Pamiętam te rozmowy. Nie? Wójt na pewno się obawiał, bo nie wiedział 100%, czy będzie tym wójtem, nie? Myśmy mu gwarantowali. Najwięcej mogę powiedzieć, że to Kazik Landowski ze Sławęcina był największym oratorem, żeby pan Zbigniew Szczepański był wójtem. I to tak się ułożyło, że wtedy stało się. Pamiętam, że wysunięto naczelnika gminy pana Kowalskiego, ale gdy podano osobę pana Szczepańskiego, to Kowalski zrezygnował. Od razu tak, że było jednogłośnie. <laughs> No, to dziękuję. No, proszę państwa, te 25 lat, no na pewno, jak mówiłem kiedyś i mówię dzisiaj, nie tak to miało być. Tak nie miało być. No niestety, to się wszystko zmieniło. W ogóle muszę powiedzieć, że rolnictwo najwięcej na tym ucierpiało. Rolnictwo zostało praktycznie bez środków skupu. Wszystkie zakłady, które obsługiwały rolnictwo, praktycznie zginęły. Powstały spółki, wielu rolników zostało oszukanych, bo nikt od nich tego nie kupił i tak dalej. To najwięcej też jeszcze ucierpieli pracownicy Państwowych Gospodarstw Rolnych, bo tam powstały dopiero spółki, nie wiadomo czyje, ludzie zostali bez pracy. Ja jak byłem posłem, to mówiłem na komisjach rolnictwa w Sejmie, że proszę Państwa, wy nie znacie PGR-ów. Ja mieszkam w takim miejscu, gdzie PGR-y są wkoło nas. Jeżeli to się zlikwiduje, to gdzie wy tych ludzi podziejecie? W mieście i bezrobocie, a te ludzie gdzie pójdą? To jest niemożliwe. Ale to tam było jednak w Warszawie byli mądrzejsi ludzie ode mnie. I to się tak okazało, jak do dzisiaj. Dlatego jeszcze raz powtarzam, że tak to nie miało być. Dziękuję bardzo.
Dziękuję panie Ignacy za wypowiedź, za wspomnienie historii, za małą ocenę tej historii.
Szanowny panie Stanisławie, zapraszamy. Stanisław Kalinowski, były poseł PSL naszej ziemi, tu powiatu chojnickiego.
Dzień dobry Państwu. Z przyjemnością przyjeżdżam do Lichnów. Nie będąc posłem, przyjeżdżałem tu może częściej, prowadziłem gospodarstwo rolne, ale zostanę na sprawach parlamentu. W trakcie kadencji tak się złożyło, że pracowaliśmy i zostały zresztą uchwalone. Pierwsza to była ustawa o biopaliwach. Niestety, ale prezydent Kwaśniewski jako rządowy projekt zawetował i ta sprawa nie przeszła. Następna sprawa to była ustawa o ustroju rolnym, która gwarantowała, że nie będzie możliwości wykupu gruntów przez cudzoziemców, ponieważ zbliżały się już rozmowy przedakcesyjne do Unii Europejskiej, a więc trzeba było zablokować niekontrolowaną wyprzedaż gruntów rolnych naszej ziemi. Proszę Państwa, można by o sprawach parlamentu dużo mówić, z tym, że ja chcę się skupić tu na sprawach, które wynikają z ustaw, które z góry przychodzą na dół i tak tutaj Ignacy mówił, że skutecznie zostały zlikwidowane punkty skupu, sprzedaży, ale wierzcie mi, to zrobiono na płaszczyźnie gminy, powiatu. No cóż, chciałbym, żeby Państwo przy następnych wyborach zastanowili się, czy przed skokiem do basenu nie zobaczyć, czy tam jest woda. Dziękuję. Chcę powiedzieć, życzę Państwu dzisiaj miłego wieczoru, bo o polityce to jest choroba, wierzcie. Wszystko najlepszego.
Panie Stanisławie, dziękujemy za wypowiedź. Święte słowa. Przed skokiem do basenu trzeba zobaczyć, czy jest woda. Panie Jacku. No i tam w kuluarach przygotowuje się najmłodszy chyba poseł. Na pewno wiadomo kto. Pan Jacek Kowalik, były poseł SLD naszej ziemi.
Szanowni Państwo, chciałbym bardzo serdecznie podziękować za zaproszenie i takim torem moich poprzedników też będę wspominał, aczkolwiek jestem troszeczkę młodszy od pana Ignacego, ale w 89 pamiętam doskonale te wybory, dlatego że pan Ignacy był po tej właściwej stronie, a ja byłem po tej niewłaściwej stronie. To znaczy mnie przydzielono z urzędu, że tak powiem, z komitetu, żebym się przyglądał i pomagał w kampanii członka PZPR-u, pana Bogdana Pokorskiego, który dla starszych jest znaną osobą w Chojnicach, był kiedyś dyrektorem Chojnickiego Zrębu.
I ja się wtedy przyglądałem tej pierwszej kampanii, jak to wyglądało, jakie to były ulotki, jaka była kampania i jakie były wyniki. I takim niezależnym kandydatem jeszcze był też dosyć związany z Chojnicami, a obecnie z Tucholą, pan Zbigniew Grugel, obecnie nadleśniczy Nadleśnictwa Woziwoda. Także były to ciekawe czasy. Dobrze, że ta transformacja odbyła się tak w miarę bezboleśnie i możemy żyć w tej wolnej Polsce, aczkolwiek ona zawsze wolna była, niektórym się wydawało, że nie. To tak na marginesie. I korzystając z okazji, cieszę się z obecności tych, którzy zarządzają gminą od zawsze, czyli mam tutaj na myśli pana wójta Zbigniewa Szczepańskiego, też pamiętam jego początki, ale kuluarów niestety nie znałem. Dzisiaj się o paru rzeczach dowiedziałem. Miło, że są tutaj wszyscy zaproszeni radni z tej miejscowości, sołtysi, Rada Sołecka, także inicjatywa bardzo cenna. Ja przy okazji chciałbym powiedzieć, że w swojej działalności politycznej i samorządowej miałem przyjemność z panem Ignacym spotkać się w pierwszej Radzie Powiatu, bo w latach 98-2001 byłem radnym Rady Powiatu i wiceburmistrzem Chojnic i wtedy spotkaliśmy się z panem Ignacym i też po różnych stronach barykady. Pan Ignacy był w koalicji rządzącej z panem starostą Januszem Polmowskim, a ja byłem w opozycji. Podejrzewam, że gdybyśmy znowu się spotkali gdzieś w samorządzie, to polityka nie byłaby dla nas ważna, ale byłyby jak zawsze ważne sprawy naszych mieszkańców. I dobrze, że nas polityka nie dzieli, a łączą nas sprawy ludzi. A państwu życzę, tego nie muszę życzyć, bo pan Zbyszek powiedział, że pogoda jest załatwiona i to do końca będzie, bez względu na to, jak długo państwo będziecie się bawić, nawet do białego rana. No i życzę miłej zabawy, wielu wrażeń i dziękuję za tę cenną inicjatywę. Przyjemnej zabawy do białego rana.
Dziękujemy panie Jacku. Ja zreasumuję jakby tą wypowiedź. Zauważę, że ten stół, taki symboliczny stół, wcale nie inny niż wasze. My nawet parasola tam nie mamy, my siedzimy sobie pod drzewem. Jak zauważyliście, nie ma jakichś tam wipowskich rzeczy. On ma dzielić, a nie łączyć. To jest właśnie cel tej imprezy. To ma być stół nasz, wspólny polski, gdzie obojętnie jaka opcja jest. Polityka za nami. Wspólny, jeden wspólny stół. Nasz polski stół. Tak jak pan Jacek powiedział. Szanowni Państwo, najmłodszy poseł stażem, z największą fryzurą na głowie, pan Leszek Redzimski.
Witam serdecznie. Ja mogę powiedzieć, że na oświacie to włosy zjadłem i zostawiłem, także. W tej szkole, jak przyszedłem do Lichnów, to miałem kiedyś czuprynę. Tacy niektórzy, których bardzo dawno temu uczyłem, to jeszcze to pamiętają, ale ci, co teraz chodzą do szkoły, to już tego w ogóle nie pamiętają.
A już zupełnie tak serio, to szanowni państwo, spotykamy się dzisiaj z okazji 25-lecia samorządu terytorialnego i myślę, że gołym okiem widać, jak przez te 25 lat Polska wypiękniała, jak staliśmy się obywatelami Europy, jak mamy prawo nie mieć kompleksów, kiedy jedziemy do Niemiec, Austrii, Anglii. Możemy z dumą patrzeć na naszą Polskę, czego państwu i sobie życzę i mam nadzieję, że duch optymizmu zawsze będzie z nami i patrzmy na świat w różowych barwach, to życie jest znacznie przyjemniejsze i bądźmy dla siebie mili i lepsi, tak jak dzisiaj jest wspaniała pogoda, super atmosfera i dobrej zabawy wszystkim życzę, bo nie lubię za długo gadać. Pozdrawiam serdecznie.
Są gimnazjaliści? Przepraszam. Uczniowie szkoły podstawowej. Proszę się przedstawić nam.
Martyna Kujaszewska. Szymon Myszka.
Marcela Kujaszewska, tak, i Szymon Myszka. Szanowny panie wójcie, oni pana proszą tu do nas. Będzie niespodzianka.
Dzień dobry, dzień dobry. Dzień dobry, pewnie dziennikarze, tak?
Kiedy powstanie w Lichnowach boisko typu Jaskółka czy Orlik?
Bardzo dobre pytanie. Chciałbym też wiedzieć i na to pytanie umieć odpowiedzieć. Rządzenie gminą to jest współodpowiedzialność za program wyborczy, za słowa, które muszą się przekładać z reguły w czyny. O tym decydują możliwości finansowe budżetu gminy, o tym decydują radni, Rady Gmina jest 15, wasza radna pani Ewa Pruska, i o tym decydują też możliwości zdobycia środków z zewnątrz. Według mojej wiedzy i oceny do końca tej kadencji powstanie jaskółeczka w Lichnowach, powstanie jaskółeczka w Pawłowie, w Nowej Cerkwi, w Swornegaciach. To oznacza, że na koniec tej kadencji, czyli w ciągu najbliższych 4 lat, wszystkie nasze 11 szkół będą miały boisko typu półorlik, czyli jaskółeczka. Teraz pewnie łatwiejsze pytanie.
Kim chciałby pan być, gdyby nie był pan wójtem?
Ktoś podpowiada strażakiem. Myślę, że strażak zawodowy to jest jeden z zaszczytniejszych zawodów i takie moje marzenie jest już nie teraz, tak? W wieku 54 lat to już na emeryturę strażacy idą. To strażak, ale tak, szanowni państwo, moje niespełnione marzenie to zawsze chciałbym mieć swoją restaurację, taką karczmę w stylu rustykalnym i zapraszać do niej gości, ale to pewnie mało już realne. Może syn?
Czy gmina planuje jakieś inwestycje związane z Jeziorem Lichnowskim, np. z plażą lub ratownikiem?
Gmina to mieszkańcy, gmina to jednostki pomocnicze sołectwa. Jeśli mieszkańcy Lichnów, jeśli sołectwo Lichnowy, które dysponuje własnym budżetem sołeckim, będzie zainteresowane zorganizowaniem plaży publicznej, na pewno gmina jako jednostka nadrzędna w tym zakresie pomoże. Z tego co ja wiem, nowy sołtys, Rada Sołecka myśli o tym, żeby zorganizować tam plażę z drugiej strony Jeziora Lichnowskiego. Oczywiście są różne możliwości pozyskania środków w ramach różnych po prostu projektów i myślę, że to, jeśli nie na pewno nie na ten rok, ale na przyszły sezon jest to po prostu możliwe.
Co zaliczałby pan do swoich największych sukcesów?
Trudne pytanie, dlatego że każdy sukces wójta jest sukcesem mieszkańców. Wójt sam nie zrobi nic, jeśli nie ma do pomocy ludzi, którzy go wspierają, którzy z nim pracują. Mówię tutaj o radnych, mówię o sołtysach, mówię o współpracownikach. Natomiast może chyba warto powiedzieć, że to, co wyróżnia gminę Chojnice na tle innych gmin w Polsce, to przede wszystkim wysoki stopień stworzenia infrastruktury. Na 1600 gmin w Polsce gmina wiejska Chojnice jest na ósmym miejscu. Na ósmym miejscu, przypominam, na 1600 gmin wiejskich jesteśmy na ósmym miejscu, jeśli chodzi o potencjał stworzonej infrastruktury publicznej. Przypomnę tylko, moi drodzy młodzi dziennikarze, że nasza gmina, w której macie zaszczyt mieszkać i się uczyć, ma dzisiaj 550 km sieci wodociągowej i 350 km sieci kanalizacyjnej. Czyli kompleksowe rozwiązanie tych najważniejszych zadań po linii ochrony środowiska myślę, że jest największym sukcesem. Poza tym chyba sukcesem jest to, że gmina Chojnice tworzy przestrzeń przyjazną do zamieszkiwania. Wasza miejscowość Lichnowy jest tego przykładem. Przed chwilą byłem na festynie wiejskim w Powałkach, gdzie jeszcze parę lat temu Powałki liczyły 120 mieszkańców, dzisiaj razy 3. Gmina Wiejska Chojnice, kiedy zostałem wójtem 6 czerwca roku 90, liczyła ponad 14 140 mieszkańców, w tej chwili liczymy 18 020. Co to oznacza? Że przez te sytuacje, kiedy Polska się wyludnia, jest tak zwany ujemny przyrost demograficzny, na przestrzeni ćwierćwiecza, czyli 25 lat przybyło nas ponad 4000 ludzi. To jest też ogromny sukces, bo ludzie w byle jakim środowisku źle zorganizowanym, źle zarządzanym po prostu mieszkać nie chcą. I taki fajny chyba sukces, którym warto chyba się też pochwalić, to wysokie zaangażowanie obywatelskie naszych sołectw. Nie ma w Polsce gminy, która by do dyspozycji sołectw zebrań wiejskich oddawała kwotę 1,5 miliona złotych, a od 1 stycznia roku kolejnego zamierzamy zwiększyć ten budżet do kwoty 1,8 miliona. A więc zapraszanie miejscowości, zapraszanie sołectw, zapraszanie mieszkańców do współrządzenia gminą jest też naszym sukcesem. I taki czwarty sukces uważam to stworzenie pod Chojnicami strefy gospodarczej, gdzie dzisiaj, gdzie jeszcze 15 lat temu było 0 miejsc pracy, na przestrzeni tych 15 lat nastąpił przyrost, czy tworzenie nowych zakładów pracy i przyrost liczby mieszkańców w kwocie ponad 1000 ludzi. 1000 rodzin dzięki strefie gospodarczej pod Chojnicami ma możliwości egzystencji u nas.
Czy będzie kontynuowana budowa ścieżki rowerowej i w jakim kierunku?
Ścieżki rowerowe, kolego dziennikarzu, są w tej chwili projektowane na odcinku Nieżychowice-Zamarte. Dzisiaj w radiu akurat słyszałem, że Urząd Marszałkowski wzdłuż drogi krajowej od Sępólna do Kamienia chce prowadzić drogę do Zamartego. W związku z tym w tej kadencji, a więc w ciągu najbliższych 3 lat chcemy wybudować ścieżkę rowerową z Nieżychowic do Zamartego. Chcemy wybudować ścieżkę rowerową z Pawłowa do Silna. Chcemy wybudować ścieżkę rowerową z Lichnów do Sławęcina. W tym roku będzie gotowy projekt budowy ścieżki rowerowej z Lichnów do Sławęcina.
Czy praca jako wójt sprawia panu satysfakcję?
Gdyby nie sprawiała, to bym nie kandydował na kolejną kadencję, droga dziennikarko. Jest to praca, która sprawia dużo satysfakcji. Jest ogromnym zaszczytem reprezentować mieszkańców. Natomiast powiem wprost, jest to praca bardzo trudna i odpowiedzialna. Dziękuję. Dziękuję.
Szanowni młodzi ludzie, nie uciekajcie. Mamy w imieniu organizatorów za super pytania, za odwagę, za przygotowanie. Powiem tak, jestem zdumiony tymi pytaniami, każdy słuchałem tutaj boczkiem. A wiecie dlaczego? Bo też bym chciał wójta o takie rzeczy zapytać, jak plaża, jak gdzieś ścieżka, czy inne rzeczy. Bo też nie znam na to odpowiedzi.